Tak więc halo i cześć, witajcie, jestem PIXE, to jest kolejny odcinek na moim kanale, tym razem znajdziemy się na Keydropie, którego już trochę nie było u nas, na, u, na, u mnie na kanale, yy, bodajże prawie dwa tygodnie, no ale trochę przerwy od Keydropa sobie zrobiłem. Em, no i, no i powracamy do Keydropa, no nic się nie stało, wracamy do Keydropa. Yy, nowy balans, więc mam nadzieję, że coś tu się fajnego zrobi. I widzę, że nowe skrzynki dodali, pięć dokładnie, więc to ja sobie też na pewno sprawdzimy. No raczej tej za trzysta szesnaście złotych raczej nie sprawdzę, chociaż sędzią bym ją otworzył. No ale niestety to jest praktycznie cały nasz balans, więc no niestety nie sprawdzę. A eventu Halloween zostało niewiele, bo cały, niecały dzień jak to oglądam, więc mam nadzieję, że no jeszcze, jeszcze te skrzyneczki mam nadzieję zostaną trochę, no byłoby miło. Ale zanim to, wchodzicie na stronę z opisu, z, z linku w opisie, klikacie sobie tutaj, w tym miejscu wpisujecie kod PIXE, w taki oto sposób, klikacie sobie odbierz, no i daje wam on dwa siedemnaście na start oraz pięć procent bonusu do wpłaty. Do tego macie taką zakładkę jak darmowe złoto, gdzie za wykonywanie banalnych wręcz zadań dostajecie złote monety, które później w zakładce Gold Area możecie wymienić sobie na, em, na, na, na skrzyneczki ze, y, za złoto. No i ja jak w każdym odcinku zasymuluję tutaj otwarcie takiej właśnie skrzyneczki, ponieważ, em, no jak co odcinek to symuluję tą skrzyneczkę. No i niestety tutaj jest rewolwer za dziewięćdziesiąt jeden groszy, no ale to nie jest, y, tak naprawdę źle, no bo to tak czy siak jest całkowicie za darmo, więc nie ma co narzekać. No a my będziemy lecieć sobie teraz ze skrzyneczkami, lecimy od najtańszej, która no swoją drogą kosztuje siedemnaście złotych, więc wcale nie jest taka tania. Będziemy lecieć po dwie, myślę, no i zobaczymy, no fajnie jakby karambit wypadł, to by było coś faj-, niesamowitego. Fuel Injector, Emperor, Neo-Noir jest fajnie, no, no w sumie tutaj sporo skinów jest fajnych, bo skrzyneczka też nie jest jakaś ultra droga, więc na pewno da się tutaj zrobić profit. Więc lecimy pierwsze dwie skrzyneczki i zobaczymy, co dostaniemy z pierwszych dwóch skrzyneczek. I mamy dwie, no to A U G jest ok chyba, ale aż tylko dwa cukierki, aż tak słabo jeszcze nigdy nie miałem. dwadzieścia jeden złotych z trzydziestu trzech, no to słabo. No to słabo, lecimy dalej w takim razie. Znowu tylko dwa cukierki, ale drop jeszcze gorszy chyba. Znowu dwadzieścia jeden złotych, no nie podoba mi się to. O, jeszcze raz. No coś tak zabiera ta skrzyneczka, nie popisała się. osiemset cukierków i to bardzo, to bardzo fajnie, dziękuję. Chociaż w sumie no kurczę, połowa skrzyni się zwróciła, więc jeszcze raz polecimy. Jak znowu zabierze, to spadamy z tej skrzyneczki. No i już widzę, że spadamy z tej skrzyneczki. Chociaż nie, trzydzieści, obydwa skiny po trzydzieści złotych, sześćdziesiąt sześć złotych. Łe, no to ewidentnie skrzyneczka chce, żebyśmy jednak zostali tutaj. Bo jak tak dała. Tu mamy znowu trochę cukierków. Um, I drop taki nawet ok, bo tylko trzy złote na minus. Jeszcze raz w takim razie polecimy. Za chwilę cały balans tutaj wywalę, ale zobaczcie, jak ta skrzyneczka daje, jak cukierki, pięćset cuksów. I jeszcze na plus, no nie, no, ta skrzyneczka i tak mnie tutaj będziemy chyba na niej siedzieć, ale chcę jej wszystkie przetestować, więc nie ma co. O dobra, tu już chyba jest zabrane, więc... No tak, tu jest zabrane, więc spadamy sobie z tej skrzyneczki. No bo już zabrała, no to już więcej nie da. Kolejną skrzyneczką jest skrzyneczka za czterdzieści złotych już, więc no już taka droższa opcja. Będziemy otwierać po jednej i zobaczymy, co tu drobniemy. No jakby nie patrzeć na czterdzieści złotych, to te skiny na dole nie są zbytnio satysfakcjonujące. No i co, no lecimy, no fajnie jakby koska wypadła, ale to jednak małe szanse są, bo czterdzieści złotych skrzynka kosztuje i na początek no mogły być te dwie rzeczy obok, ale niestety jest to A W P za osiemnaście, więc nie jest fajnie. Le- jeszcze raz polecimy. Jak na razie fajny drop to to nie był. Ta M cztery co prawda jest w ostatniej linii, ale ona umie trochę kosztować. No niestety trzydzieści trzy złote w Battle Shop. To jeszcze raz spróbuję i jak teraz nie da, to spadamy z tej skrzyneczki. Mamy Famasa, który kosztuje trzydzieści osiem złotych, a skrzyneczka czterdzieści. No to niestety na minus, więc no, nie, no niestety nie, nie polubimy się ze skrzyneczką. Ta skrzyneczka nie wypadła najlepiej. Tutaj posprzedaję jakieś te tańsze rzeczy, bo już trochę balansu spadło. Um, no i co? No i będziemy lecieć dalej. I kolejną skrzyneczką jest skrzynia za siedemdziesiąt pięć złotych. No nie spodziewałem się czegoś takiego. To jest naprawdę tak, tak no, no dużo, no. No jakie tu skiny mamy? No dużo fajnych skinów, jednak są też takie gorsze jak M cztery Desolate Space, e, Golden Koi. No trochę gorszych jest, aczkolwiek czuję, że tutaj można fajnie zarobić. siedemdziesiąt pięć złotych lecimy. Koska jakby wypadło, też by było mega fajnie. I mamy A K Phantom Disruptor, który kosztuje około pięćdziesiąt złotych. No to kurczę, spory minus, kurczę. I nie wiem, czy otwierać jeszcze raz, bo no tu spory minus poleciał. Ale dobra, lecimy jeszcze raz. Lecimy jeszcze raz. Na tej skrzynce drugą szansę. I tutaj mamy niestety M cztery jeden S Cyrex, która będzie kom-, totalnym minusem. Więc zdecydowanie ta skrzyneczka no nie jest moją ulubioną. Pozbędziemy się tutaj tych itemków. No dropły itemki w tej samej cenie co z poprzedniej skrzyni, która była dwa razy tańsza. Kolejną skrzynią jest skrzynia Witch, która jest na promocji. No i już kosztuje sto osiemnaście złotych. No tutaj jakby coś fajnego wypadło, to bym nie narzekał, ponieważ już jesteśmy na dużym minusie. Co prawda upgrader umie działać cuda, no ale... Ale też nie ma co liczyć, że upgrader oczywiście będzie dawać, bo są dni, że da, są dni, że nie da. No tutaj jakby kosa wypadła, też by było fajnie, ale kosa nie wypadnie pewnie tak czy siak mi. Lecimy. Lecimy.
To jest praktycznie cały balans i dostajemy, no w sumie syf z tej skrzyni. Jak na tą skrzynię to jest syf. siedemdziesiąt trzy złote ze stu osiemnastu tu ani trochę nie jest dobry drop. Spróbuję się odrobić i spróbuję otworzyć tą skrzyneczkę, co tutaj, e, co tutaj, e, tak, tak w miarę okej dawała. To się pozbędę tutaj tego skina, no i polecimy sobie, otworzymy tą skrzyneczkę za czterdzieści złotych. Jeszcze jedną. No bo ta skrzynia już szczerze moim zdaniem lepiej daje niż te droższe. No i zobaczcie, no i Famas, który jest zyskiem. Nie, nie jest, jest zyskiem po pięćdziesiąt jeden złotych, jeszcze sto cukierków. No tą skrzynkę szczerze bym otworzył jeszcze raz. Więc tutaj się czegoś pozbędę. No tu tańsze, tu tańsze i tu tańsze. No i jeszcze raz sobie otworzymy, bo czemu nie? Skrzynia fajnie daje, to czemu nie otwierać? To jest chyba moja ulubiona skrzynia będzie, ponieważ za czterdzieści złotych naprawdę fajnie daje. A jeszcze jakby kosa poleciała, to by była magia. Mamy czwóreczkę Bullet Train, która nie jest wcale taka tania, bo kosztuje sześćdziesiąt złotych. No i, no i kolejne dwadzieścia złotych na plus, więc to mi się naprawdę podoba. Więc pozbędę się kolejnych rzeczy. Wszystkie poniżej czterech dyszek sprzedam, bo kurczę, no jak skrzynia tak daje, to aż chcę ją otwierać, naprawdę. Chcę ją aż otwierać, jak tak fajnie daje. Lecimy. Jeszcze zaraz sobie zdrapeczki podrapiemy. Oj, tu niestety bardzo słabo. Tu niestety niesamowicie słabo. Um, dobra, jeszcze raz, no, chcę za cały balans potwierać tą skrzyneczkę. O nie, dobra, skrzyneczka chyba się obraziła już na mnie. Tak ją wychwalałem, to się obraziła. Cukierki w sto pięćdziesiąt na pewno tego nie rekompensuje, więc lecimy jeszcze raz tą skrzynię. No nie, skrzyneczka się chyba zepsuła już. Skrzyneczka się zepsuła. No i w sumie z czterech stówek jest dwieście trzydzieści, więc duży minus. Ale to raczej da się odrobić jeszcze. Jeszcze mamy dwanaście złotych, to na koniec lecimy sobie z Ghostem. No i z drapeczki jeszcze przed upgraderem, żeby jakieś skiny ogarnąć. Więc lecimy. Mamy bazyliszka, który kosztuje, uwaga, siedem czterdzieści. No to też słabo, no myślałem, że lepiej, dobra. Lecimy sobie teraz na Halloween event. No i sobie zrobimy, tutaj podrapiemy drape-, zdrapeczki, no nie? Mamy tysiąc sześćset cukierków i nie wiem, gdzie są zdrapki. O, pojawiły się. Wygenerujemy sobie nowe. No i zdrapiemy i zobaczymy, co dostaniemy. Syf, no tak średnio, syf, okej, syf, syf, syf i syf. No i, no i w sumie syf poleciał z tego. Więc lecimy na upgradera. Może upgrader tutaj coś jakoś da. I w sumie bym zrobił skina dla was, tak szczerze powiem. Yy, trzeba było jakoś, albo tak, tak, o, tak, tak, tak. O może coś takiego, tak na cztery ziko może. Coś dla was bym tu ogarnął, takiego, co fajnie byłoby pograć. No i myślę, że fajny dla was będzie... Będzie, kurczę, no nie wiem. No niech będzie, kurczę, ten digielek, co tu widziałem. O, trzydzieści siedem procent. Jak siądzie, to będzie git.
No i ten digielek jest dzisiaj do wygrania, więc jedyne co musicie zrobić to oczywiście komentarz, hasło digiel, no i macie szansę na wygranie tego digielka za cztery pięćdziesiąt. A my lecimy teraz z upgraderem. Tu sobie zaznaczę więcej skinów, nie wiem czemu takie lagi są, mój internet ostatnio lubi odwalać. No nic niestety nie poradzę, no ale no tak wyszło, no nic nie poradzę. Mój internet lubi odwalać, widzicie, że tutaj się strasznie długo w ogóle ikonki wczytują. No ale ja nic na to nie poradzę, no to jest już problem infra- infrastruktury polskiej, bo no zobaczcie, to ile ja tu muszę czekać, żeby skiny się pojawiły. Albo KEYDROP może być przeciążony, chociaż nie chcę mówić, ponieważ ja się na tym tak nie znam zbytnio. I kolejny upgrade siadł, więc jak na razie fajnie siadły wszystkie upgrade'y. Jeszcze nie słyszałem dźwięku przegranej dzisiaj, więc to akurat jest y, pozytyw. Lecimy sobie tak, teraz bym obrócił strony, cyk. Stój, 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 stój! No i siadło, i gitara, i słuchajcie, już się chyba robi nawet profit. Nie, jeszcze jest stówka na minus, jeszcze jest stówka na minus, aczkolwiek z tego da się jeszcze zrobić profit na pewno. Ten już chyba nie siądzie. No tak, ten już nie siąd, nie siadł, widziałem po prostu, już tak mocno zakręciło. Tu dorzucę balans, bo, bo coś czuję, że teraz to zadecyduje. Niestety nie, no i przegrałem kolejnego skina. Teraz... No znowu spaliło, o nie, to już, to już nie jest miło, bo jest sto sześćdziesiąt złotych e, i chyba coś czuję, że przegrałem wszystko teraz. Cyk. I no dalej, kręć, zobaczcie jaki ping, patrzcie to. Ale długo myśli, kurde. I... Stój, stój, proszę. No nie, nie wierzę. Nie wierzę, przegrałem wszystko. Ja tego skina zostałem, bo ja film jeszcze chcę dla was nagrać, więc to nic nie poradzę. A tego digierka macie dzisiaj do wygrania, o tym przypominam. A my widzimy się w kolejnych filmach, no niestety wyszedłem dzisiaj na kompletny minus. No nie spodziewałem się, że tak słabo będzie na tym upgraderze, jeszcze mój internet tutaj nie dobił, tak więc co? Dzięki za oglądanie, widzimy się w kolejnych filmach. Naura!